Wow! Hej! To ja, Blippi, i dzisiaj wyruszam na wyprawę! Wow! Ale tutaj jest pięknie! Hej, chodźmy! Wow! Spójrzcie, jaka wysoka trawa! Ciekawi mnie, co jest po drugiej stronie. Wow! Zobaczcie to! <laughs> Tak! Dzisiaj jestem w Tenino w stanie Waszyngton. To wygląda jak sekretny tor kartingowy. <laughs> Tak! Naprawdę uwielbiam go-karty! A czy kiedykolwiek nimi jeździliście? Tak, są bardzo szybkie. Wystarczy złapać kierownicę i pokonać zakręty. Czuję, że będzie fajnie. <laughs> Właśnie udawałem, że jeżdżę sobie go-kartem. O, a skoro o go-kartach mowa. Tak, ale wspaniały pojazd! Hej, jakiego koloru jest ten go-kart? Tak, przeważającym kolorem tego pojazdu jest kolor czerwony! <laughs> Tak, uwielbiam kolor czerwony. Hej, zobaczcie, jaki tu jest numer. Każdy gokart musi mieć swój numer. Dzięki niemu dowiemy się, którzy dotarliśmy na linię mety i czy wygraliśmy. <laughs> A ten numer o tutaj? Jaki to numer? Jeden? Dwa? Trzy? Cztery? Pięć! Tak, ten numer to pięć! Wow, wow, ale to jest fajne! Widzicie te koła i opony? Tak, mają na sobie sporo brudu i błota. Ktoś już musiał się dziś nim ścigać. Tak, jak widzicie, te opony o, nie są typowe jak w samochodzie czy ciężarówce, które mają bieżniki. Te są idealnie gładkie. Tak, lepiej nabierają prędkości. <laughs> O, hej, zobaczcie! To jest silnik naszego gokarta. Wow, ma wiele elementów. Jednym ze sposobów odpalenia go jest linka. Ciągniemy ją, ona nakręca silnik pojazdu, napędza go i napełnia mocą, żebyśmy mogli pędzić! <laughs> Wow! A teraz spójrzmy tutaj. To jest łańcuch. Właśnie dzięki niemu energia z silnika jest przekazywana do tylnych kół i opon gokarta. Wow! Chciałbym już się nim przejechać. O, a skoro mowa o jeździe, tak, to tutaj będę siedział. To jest siedzenie. O, wygląda na bardzo wygodne, prawda? <laughs> Uuu, a to jest nasza kierownica. Widzicie, że skręcanie kierownicy powoduje skręt kół i opon?
Wow! Wygląda fajnie. O, a teraz ostatnia bardzo ważna rzecz. W tym miejscu stawiamy nogi. Wciskając ten pedał zahamujemy, a wciskając ten pedał możemy dodawać gazu. O, skoro mowa o gazie, tak, silnik potrzebuje benzyny. Wlewamy ją właśnie do tego baku. Okej. Okay. Wygląda na to, że już wiemy, co trzeba. Czyli nadszedł już czas na jazdę i wyścig tym gokardem. O rety, jestem podekscytowany! <laughs> Tak! O, jesteście gotowi? Tak, ruszajmy! Wow! <laughs> Chwila, moment. Potrzebuję jeszcze zabezpieczenia. Trzy, dwa, jeden! Wow! Zobaczcie! Tak, zestaw zabezpieczeń. Patrzcie, mam już kask. Mam gogle, rękawice i to znaczy, że jestem gotowy na wyścig. <laughs> Tak! Musimy nosić kask, bo dzięki niemu nasze głowy będą bezpieczne. Rękawice są po to, żebyśmy mogli mocno i pewnie trzymać kierownicę gokarta. Zakładamy też... Tak, gogle! Dzięki nim błoto i piach nie uderzą nas w twarz. O, <laughs> no to ruszam! O, chwila, moment. <laughs> Zapomniałem odpalić gokarta. Dobra, wysiadam. O, tak! Upewnijmy się, że wszystko jest włączone. Pamiętajcie, o czym mówiłem wcześniej. Musimy za to pociągnąć. Ech. No to jadę! Wow! To było odjazdowe! <laughs> Wow! Te gokarty są super! O, hej, patrzcie! Kolejny gokart! Ten pojazd jest koloru czarnego. Jego numer to pięć, osiem, dziewięć. Wow! Hej, jak masz na imię?
Kylie.
Kylie! Wiesz, chyba będziemy się ze sobą ścigać. Jesteś gotowa na wyścig?
Tak.
Woohoo! Nasza Kylie jest gotowa. O, hej! Kolejny uczestnik! O, jak masz na imię?
Lincoln.
Lincoln! Wow, jesteś gotowy na wyścig?
Tak!
A jak myślisz, kto wygra?
Ja!
Wow! No, to będzie naprawdę duże wyzwanie. Dobrze, wygląda na to, że Lincoln jest gotowy i Kylie jest gotowa i ja, Blippi, jestem gotowy na wyścig!
Dobra, odpalmy te silniki!
Na miejsca? Gotowi? Start!
Wow! <laughs> Widzieliście to? Ale zrobiłem obrót, tak! To była świetna zabawa. Prowadzenie tego gokarta i ściganie się tym gokartem. O rety, ten czerwony pojazd rządzi. Czerwony gokart o numerze pięć spisał się świetnie. Spędziliśmy dzień na bezpiecznej jeździe gokartami. Dobra robota! Cóż, to już koniec tego filmiku, ale jeśli chcecie zobaczyć ich więcej, musicie jedynie wyszukać moje imię. Przeliterujemy je razem? B L I P P I. Blippi! Dobra robota. Okej, chyba zrobię jeszcze jedno kółko. <laughs> Do zobaczenia, pa pa! <laughs>